Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie. Już za kilka miesięcy mieszkańcy Pragi w powiecie poddębickim odetchną z ulgą. Dzięki obwodnicy w ciągu drogi wojewódzkiej numer siedemset trzy z miejscowości wyprowadzony zostanie uciążliwy ruch. To jedna z trzech obwodnic budowanych w Łódzkiem w ramach rządowego programu rozwoju dróg. Właśnie w Pradze marszałek Grzegorz Schreiber i minister infrastruktury Andrzej Adamczyk podpisali umowy na dofinansowanie inwestycji na łączną kwotę ponad siedemdziesięciu sześciu milionów złotych.
Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa. Rząd Prawa i Sprawiedliwości dotrzymuje słowa. Dzisiaj realizujemy program wsparcia budowy pięćdziesięciu jeden obwodnic w ciągu dróg wojewódzkich w naszym kraju. Obwodnic dużych miast, ale także i niedużych osiedli.
To są środki na trzy inwestycje w naszym województwie. Powiedzieliśmy Bełchatów, Kwasków i tutaj Praga. Tutaj widzimy, że nie jest to jakaś obietnica rządu, że nie jest to jakaś obietnica samorządu województwa łódzkiego, ale jest to realnie wykonywana praca. Jesteśmy, stoimy już na drodze, która jest zbudowana.
Kolejnym punktem wizyty z udziałem ministra infrastruktury było otwarcie wiaduktu nad torami kolejowymi w Skierniewicach. Parlamentarzyści z podkomisji stałej do spraw wykorzystania środków z Unii Europejskiej z dużym uznaniem przyglądali się wykorzystaniu pieniędzy unijnych w województwie łódzkim. Posłów, którzy monitorują wykorzystanie środków europejskich w regionach, zaprosił do naszego województwa zasiadający w komisji Piotr Polak. Po posiedzeniu w Łodzi w sali obrad Urzędu Marszałkowskiego posłowie pojechali w teren.
Wiele, wiele różnych możliwości, które niosą ze sobą środki unijne, było pokazanych właśnie na tym spotkaniu, ale kilka właśnie wymieniliśmy jako te takie dla nas podstawowe.
W archikolegiacie Najświętszej Maryi Panny i Świętego Aleksego w Tumie pod hasłem Opus Magnum odbyły się obchody jubileuszu osiemset sześćdziesiątej rocznicy konsekracji świątyni. Wydarzenie honorowym patronatem objął prezydent Andrzej Duda. Ponad pół tysiąca uczniów ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych wzięło udział w konkursie Żołnierze Wyklęci – Niezłomni Obrońcy Rzeczypospolitej, organizowanym przez województwo łódzkie. Nagrodę marszałka Grzegorza Schreibera wręczyła laureatom przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Koperska. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, wręczył nagrody mamom, które wzięły udział w internetowym konkursie fotograficznym zorganizowanym z okazji ich święta przez Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Zgierzu. Na spotkanie nagrodzone mamy przyszły ze swoimi pociechami.
Uwaga, nie musicie Państwo wymieniać telewizorów ani wymieniać dekoderów. Pokażemy Państwu, jak wyszukać kanały w naziemnej telewizji D V B T dwa, zarówno przez dekoder, jak i telewizor. Na szczęście nie jest to zbyt skomplikowane i każdy może to zrobić na własną rękę. Teraz pokażemy, jak wyszukać kanały na telewizorze. Na pilocie wciskamy ustawienia. Następnie przechodzimy do zakładki nadawanie. Wchodzimy w ustawienia automatycznego strojenia i klikamy automatyczne strojenie. Wciskamy uruchom. Ważne, aby w trybie wyszukiwania wybrać wyszukiwanie pełne. Po wybraniu tej opcji klikamy skanuj. Chwilę trzeba poczekać, aż telewizor automatycznie wyszuka kanały. Po ukończonym procesie klikamy zamknij, kanały zostały przywrócone. W niektórych telewizorach należy wejść jeszcze w zakładkę nadawanie, następnie automatyczne strojenie, zaznaczyć sieć. Ważne, żeby w tej rubryce w I D sieci widniała cyfra dwa. Teraz pokażemy na przykładzie dekodera, jak ponownie wyszukać kanały. W gruncie rzeczy jest to bardzo proste. Klikamy na pilocie od dekodera przycisk menu. Przechodzimy do ikony z napisem instalacja i klikamy OK. Następnie wyszukiwanie kanałów kablowych zatwierdzamy OK. Następnie klikamy biały przycisk na pilocie, wtedy nastąpi automatyczne strojenie dekodera. I gotowe. Za utrudnienia bardzo Państwa przepraszamy, ale zmiana systemu nadawania nie jest zależna od naszego stowarzyszenia.
Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa. Mamy piątek dwudziestego siódmego maja. Aleksandra Gębicka. Zapraszam na kolejny serwis informacyjny Telewizji Centrum. Wczoraj wszystkie mamy, matki, mamusie obchodziły swoje święto, a dodatkowo w zgierskim szpitalu odbyło się spotkanie finalistów konkursu fotograficznego i oficjalne wręczenie nagród. Wczoraj swoje święto obchodziły wszystkie mamy. Wojewódzki Szpital Specjalistyczny imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Zgierzu zorganizował z tej okazji konkurs fotograficzny. Na Facebooku, na profilu szpitala, w komentarzach pod postem mamy musiały zamieścić zdjęcie ze swoim dzieckiem. Zwyciężyły te, które najbardziej podobały się internautom.
Postanowiliśmy, żeby mamy właśnie w ramach konkursu pokazały nam zdjęcia ze swoimi dziećmi. My mamy, ja dzisiaj, ja jestem również mamą, wiemy o tym, że dziecko to największy skarb, w związku z tym lubimy chwalić się zdjęciami naszych dzieci. W związku z tym postanowiliśmy, że mamy, które umieszczą komentarz, żeby była rzeczywiście bardzo em, taka ogólna e, informacja, to komentarz, zdjęcie, które otrzyma najwięcej komentarzy, wygrywa. No i tak też się stało.
Zabawa cieszyła się dużym zainteresowaniem, jak podkreśla sam organizator. Mamy chętnie wzięły udział w rywalizacji wraz ze swoimi pociechami.
Rzeczywiście sami byliśmy oszołomieni, rzeczywiście troszkę w niedzielę jeszcze zmienialiśmy, ponieważ dodawaliśmy trochę nagród, e, dlatego że mieliśmy około dwudziestu siedmiu tysięcy odbiorców. E, Także rzeczywiście bardzo dużo, ponad trzysta dwadzieścia pań z nami korespondowało w ramach, e, w ramach komentarza, a potem, a potem to było na tyle fajnie, że i znajomi tych mam się włączali. Rzeczywiście zaczęło być tak, że szpital skojarzył się z czymś pięknym, czyli z uśmiechem dziecka.
Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, w towarzystwie dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Zgierzu Agnieszki Jóźwik oraz dyrektor Narodowego Instytutu Samorządu Terytorialnego Iwony Wieczorek wręczyli nagrody mamom, które wzięły udział w konkursie z okazji ich święta.
Słuchajcie, wzruszyłyście mnie, no tak powiem krótko po prostu, tak? Wzruszyłyście mnie naprawdę tak, Fantastycznymi zdjęciami, tymi no, komentarzami, tym wszystkim, no po prostu piękna sprawa. Sam pomysł bardzo dobry, gratuluję pani dyrektor też. Postanowiłem wam pokazać, o tak wygląda moje zdjęcie z moją mamą. Ja to jestem tutaj ten mniejszy, nie? Żeby nie było wątpliwości, tak?
Już przystojny, panie marszałku.
A to, tak, ale z kijem, <laughs> z kijem, z kijem, ale prowadzony właśnie za rękę.
No to też.
To jest to, to jest ta głębia, to jest to uczucie, bo to, bo wy jesteście tymi, które wprowadzają w życie. To jest to, to jest, nadajecie temu życiu tego dziecka tę niesamowitą wartość.
Same mamy podkreślają, że pełnienie tej roli jest czymś pięknym i jedną z najważniejszych misji w ich życiu. Dlatego chętnie wzięły udział w konkursie, aby pokazać więź z swoim dzieckiem.
Cudownie. Zupełnie inaczej sobie to wyobrażałam, ale jest cudownie. Chwilami ciężko, ale dajemy radę, nie?
Dziś pojedziemy w odwiedziny do naszych mam, do jednej babci i do drugiej. I dzisiaj już dostałam prezenty od dzieci, piękne kwiaty i czekoladki. Także bardzo miło. <laughs> O Jezu, to jest najpiękniejsze uczucie na świecie, naprawdę. Teraz zostałam matką po raz drugi i niczego lepszego nikomu nie można życzyć.
Tę miłość, którą im przekazujecie.
W konkursie wzięło udział ponad trzysta mam.
Kochani moi najdrożsi.
Laureatki konkursu otrzymały kosze wypełnione regionalnymi produktami. Można było także wygrać wyjazd na termy do Uniejowa. Zbiory Muzeum Miasta Zgierza powiększają się. Ostatnio Zgierzanin podarował im wiekowy fortepian, który idealnie komponuje się z całą wystawą. Do Muzeum Miasta Zgierza dołączył kolejny wyjątkowy eksponat. Piękny fortepian polskiej produkcji Antoniego Hofera z tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku stanął właśnie na wystawie stałej w Kruszówce, która nie była zmieniana od ponad dwudziestu lat.
Ten, który tutaj w tej chwili jest w wytwórni Antoniego Hofera, lepiej oddaje realia historyczne tego wnętrza, dlatego że z zachowanych dokumentów po rodzinie Krusze wiemy, że Kruszowie mieli fortepian skrzydłowy firmy Blutnera, kupiony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Także ten fortepian z tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego jest bliższy historycznie wyposażeniu mieszkania państwa Krusze. Stąd pozwoliliśmy sobie na tą zamianę tutaj na tej stałej naszej ekspozycji.
Fortepian jest sprawny, można by było na nim odegrać jakąś melodię, natomiast profesjonaliści mogliby dostrzec pewne braki czystości dźwięków. Aby przywrócić instrument do pełnej sprawności, należałoby przeprowadzić w nim gruntowną konserwację. Ten cenny przedmiot podarował mieszkaniec naszego miasta.
Pan Krzysztof Kozłowski, zgierzanin z dziada pradziada, postanowił Przekazać nam ten fortepian. Tylko zanim go postanowił przekazać, to nie wiedział, co z nim zrobić. No ale że pan Krzysztof zna pana prezydenta, zwrócił się do pana prezydenta, że ma taki artefakt, który chętnie by oddał. No i tak nie do końca był przekonany, czy do muzeum, czy nie. I za sprawą pana prezydenta, który skontaktował nas z panem Krzysztofem, ten fortepian trafił do, do naszych zbiorów i uzupełnił nasze tutaj wnętrze mieszczańskie. I to w bardzo odpowiedni sposób.
Oczywiście poprzedni instrument nadal jest w zbiorach muzeum, tylko zmienił swoje miejsce. Nowy zabytek, jak i ten wcześniejszy, mogą Państwo zobaczyć na żywo podczas wizyty, a naprawdę warto, bo robi wrażenie. Miało miejsce spotkanie Młyn w biznesie, którego organizatorem jest Zgierskie Centrum Obsługi Przedsiębiorców. To cykl spotkań mający na celu wymianę doświadczeń wśród prowadzących firmy.
W budynku biblioteki przy ulicy Długiej odbyło się kolejne z cyklu spotkań noszących nazwę Młyn w biznesie, na które przybyło blisko trzydziestu przedsiębiorców ze Zgierza i regionu. Podczas wydarzenia swoją prezentację na temat mariażu sztuki i medycyny przedstawiła łodzianka prowadząca swoją działalność w Zgierzu Agnieszka Mańkowska, która wygrała międzynarodowy konkurs Bionano Parku na najlepszy startup. Jest również zdobywczynią nagrody głównej prezydenta miasta Łodzi w konkursie Mam pomysł na startup.
Tutaj w Polsce zajmuję się wykonywaniem protez estetycznych kończyny górnej tylko i wyłącznie. Są takie protezy silikonowe. Jestem jedyną osobą w Polsce, Polką, która wykonuje protezy estetyczne dla polskich pacjentów. Tutaj na rynku istnieją, jest kilka firm zagranicznych, które, które, które również wykonują protezy tego typu, ale no ja jestem jakby tą jedyną osobą w Polsce, więc nawet jakby dialog, czyli jakby rozmowa z pacjentem, która jest tak naprawdę najważniejszym etapem w produkcji, jest, no jest po polsku.
Dla pani Agnieszki zajęcie pracą to prawdziwa pasja. Przez długi czas rozwijała swoje zainteresowanie rzeźbieniem ludzkiego ciała. Ukończyła także szkolenie w zakresie protetyki. Koszt całej protezy dłoni waha się w przedziale trzydziestu tysięcy złotych.
Powstaje z silikonu, takiego, mm, silikon jest w postaci takiej plasteliny, którą ja nakładam w kilku warstwach na model drukowany trzy D lub model gipsowy. Paznokcie są wykonane z akrylu. Jakby wszystko jest naprawdę bardzo wierną kopią dłoni jakby pacjenta, koloru. Funkcją jest to, że pacjent może, że osoba może wyjść normalnie Bez, bez takiej krępacji, bez wstydu, może zacząć normalnie funkcjonować, wrócić do pracy.
W wydarzeniu wziął również udział Damian Tępowski, specjalista związany z branżą biznesową, zajmujący się tworzeniem modeli wynagrodzeń dla pracowników oraz członków zarządu. Nadrzędnym celem spotkania networkingowego przeznaczonego dla środowiska biznesowego była chęć wymiany pomysłów oraz doświadczeń w celu wspierania przedsiębiorców w zawieraniu trwałych i efektywnych relacji biznesowych.
Młodzi piłkarze ze Zgierskiej Boruty trenują na poziomie. W ostatnich dniach zostali odznaczeni przez Polski Związek Piłki Nożnej srebrnym certyfikatem. Jest to duże wyróżnienie dla klubu.
Srebrny certyfikat P Z P N powędrował do M K P Boruta Zgierz. Jest to wyjątkowe wyróżnienie udowadniające, że klub koncentruje się na ciągłym i systematycznym rozwoju i szkoleniu zawodników oraz potwierdza to, że treningi, które są prowadzone przez szkoleniowców, są na wysokim poziomie.
Jest to bardzo elitarny program, do którego należą trzysta siedemnaście obecnie klubów w całym kraju. Srebrny certyfikat, który my otrzymaliśmy jako klub, Miejski Klub Piłkarski Boruta Zgierz, obecnie posiada sto siedemnaście szkółek, więc to jest duże wyróżnienie dla nas.
Klub, aby przystąpić do tego programu, musiał spełnić wiele kryteriów i trzeba przyznać, że były one dość rygorystyczne, między innymi odpowiednia liczba trenerów na grupę, właściwe zaplecze klubu, dobre przygotowanie merytoryczne trenerów do treningów, a także ciągła kontrola procesu szkoleniowego. Wręczenie srebrnego certyfikatu miało miejsce w środę na nowym stadionie Króla w Łodzi. Z rąk prezesa Łódzkiego Związku Piłki Nożnej Adama Kazimierczaka certyfikat odebrał prezes Zgierskiego Klubu Dariusz Pawlikowski w obecności trenera koordynatora Piotra Borysewicza.
Certyfikat przede wszystkim dużo nam pomógł jako, jako naszemu klubowi. Usprawnił wiele rzeczy, podniósł poziom szkolenia zdecydowanie. Jesteśmy w tym programie od dwóch lat i myślę, że już widać efekty. Może nie efekty w postaci tego, że zaraz będziemy mieli następ-, następców Roberta Lewandowskiego, ale myślę, że nasze treningi są jako klubu dużo ciekawsze, dużo bardziej intensywne.
Program certyfikacji szkółek piłkarskich skierowany jest do klubów prowadzących szkolenie dzieci między szóstym a trzynastym rokiem życia. Boruta prowadzi aktualnie pięć drużyn młodzieżowych, a ten certyfikat tylko potwierdza, że Boruta Zgierz jest dla dzieci sprawdzonym miejscem do rozwijania swoich piłkarskich umiejętności.
Na kolejne wydanie zapraszam już we wtorek trzydziestego pierwszego maja. Miłego popołudnia życzę. Pozdrawiam.
Uwaga, nie musicie Państwo wymieniać telewizorów ani wymieniać dekoderów. Pokażemy Państwu, jak wyszukać kanały w naziemnej telewizji D V B T dwa, zarówno przez dekoder, jak i telewizor. Na szczęście nie jest to zbyt skomplikowane i każdy może to zrobić na własną rękę. Teraz pokażemy, jak wyszukać kanały na telewizorze. Na pilocie wciskamy ustawienia. Następnie przechodzimy do zakładki nadawanie. Wchodzimy w ustawienia automatycznego strojenia i klikamy automatyczne strojenie. Wciskamy uruchom. Ważne, aby w trybie wyszukiwania wybrać wyszukiwanie pełne. Po wybraniu tej opcji klikamy skanuj. Chwilę trzeba poczekać, aż telewizor automatycznie wyszuka kanały. Po ukończonym procesie klikamy zamknij, kanały zostały przywrócone. W niektórych telewizorach należy wejść jeszcze w zakładkę nadawanie, następnie automatyczne strojenie, zaznaczyć sieć. Ważne, żeby w tej rubryce w I D sieci widniała cyfra dwa. Teraz pokażemy na przykładzie dekodera, jak ponownie wyszukać kanały. W gruncie rzeczy jest to bardzo proste. Klikamy na pilocie od dekodera przycisk menu. Przechodzimy do ikony z napisem instalacja i klikamy OK. Następnie wyszukiwanie kanałów kablowych zatwierdzamy OK. Następnie klikamy biały przycisk na pilocie, wtedy nastąpi automatyczne strojenie dekodera. I gotowe. Za utrudnienia bardzo Państwa przepraszamy, ale zmiana systemu nadawania nie jest zależna od naszego stowarzyszenia.